W Stanach Zjednoczonych są dwadzieścia cztery miliony rodzin, w których dzieci wychowują samotni rodzice. Samotni ojcowie są rzadkością. Mój syn jest cudowny. Wyspałeś się? Co ci się śniło? Tata jest fajny. Nie myślałem, że będę samotnym ojcem. Kto celuje w ucho? Tata mówi, że razem walczymy ze światem. Samotne wychowywanie dzieci jest trudne, ale satysfakcjonujące. Naszym pięciu ojcom czegoś brakuje. Próbuję znaleźć brakujące ogniwo w rodzinie. Chcę, żeby tata się ożenił. Przydałaby się w domu mama. Chcę stworzyć szczęśliwy związek i dać dzieciom przykład, jak powinno wyglądać ich dorosłe życie. Żeby mieć pełną rodzinę, podejmą duże ryzyko. Zaproszą do domu kobiety, z którymi nigdy się nie spotkali. Poprosiłem, żeby się wprowadziła. Obca kobieta zamieszka z Jake'iem i jego trojgiem dzieci. Tylko ja to widzę? Przyjazd Denise mnie przeraża. Denerwuję się. Drżysz. Nie znam waszych warunków mieszkaniowych. Niektórzy dziwnie śpią. Cieszę się, że mogę należeć do prawdziwej rodziny. Może to początek wspaniałego życia. Czy można szybko stworzyć rodzinę? Nie wiem, co powiedzieć. Potrafisz być inny niż wczoraj? Nie zostanę rodzicem z dnia na dzień. Śpisz na kanapie? Możemy spać w jednym pokoju? Będą potrzebne dwa łóżka. Niech Denise wraca do domu. Nie wolno nikogo kaleczyć. Wszystko mnie przerasta. Chcę wiedzieć, kto to jest. Bez sensu. Daj mi spokój. Samotny tata pozna?